To oni by mogli wtedy mieć mniejsze powody, żeby mnie wyrzucić.
Tą samą rolę.
O, nawiedzacz.
Piękne.
Ale super.
I idę, wiesz co, teraz GBN masz przejebane po prostu.
No nie no, a to przypadkiem Luna nie miała od ciebie dostać?
Nie, ty.
Dobra, GBN dostaje, bo grał impostorem.
No dobra, to dostanę moderatora jeszcze przed śmiercią.
No to proszę cię bardzo, GBN.
GBN teraz nie pierdol głupot.
Dobra, co?
Właśnie, teraz nie możesz już. Nawet jak jesteś tym nawiedzaczem czy innym hunterem, nie możesz.
Ojbiego świeczka, nie? Jego świeczka. Ale będzie fajnie, oby mnie wygłosowali. Co mogę claimować?
No trochę dużą imbę miałem w domu, nie będę kłamał.
O nie!
O nie, AB.
Dobra, to zobaczymy teraz.
Orzesz ty.
Kazaliście mi nie gadać głupot, to zobaczymy, co się stanie.
Co tam ciekawego zobaczyłeś?
No nie będę mówił.
Umierającego
Jest dobrze.
Nie.
No nie, Amy.
A, to dobre, dobrze.
Dobra, nic nie straciliśmy.
O, no i
<clears throat> Ja nie wykonałem swojej roli, bo Eybi umarł i mam dalej tą akcję.
A ja wykonałam. Bła, ha, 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 ha.
No to ja wiem, co zrobiłaś, ajajaj. Ale jedna osoba tylko umarła, więc to trochę podejrzane.
A, cholera.
Jak chcesz, to możecie mi wygłosować. Dla mnie to bez znaczenia.
Ktoś był GBN-a?
No nie, bo... No Wixa chyba była, nie? Skoro GBN mówi, że ten...
No, był medyk i Wixa.
Krzyczała na GBN-a po prostu.
Ja jestem zielonym, ale jak chcecie.
No, Wixa na ten. Nie, nie głosujmy na Wixę, nie, nie, nie.
krzyczała?
Nie, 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 nie.
Nie wiem, Kruszym, jesteś obok Wixy, co robiłeś?
Analizujmy.
Byłem gdzieś, u kogoś, coś zrobiłem. I nie głosujcie na GBN-a.
No patrzcie, no impostorzy na mnie zagłosowali.
Ej, bo on ma cztery głosy
Czemu głosujecie? Ja skipnęłam, ja skipnęłam.
Nie no, dajcie na
No ja też skip. Albo na Wixę.
Mogli się na Wixę dać.
Czemu na mnie?
No bo kurde, prowokujesz mnie i dwie osoby się na mnie zagłosowały.
Dobra, Dediri, co robiłeś?
Jeszcze raz to zrobię.
Dediri, co robiłeś?
Brzmi jak nawiedzacz bardziej GBN.
Jak to nic nie robiłeś? Czemu się opierdalałeś?
Ale przecież AB tego, AB nie żyje.
Ale może być dwóch.
A.
Może być dwóch, no.
Ale na pewno Wixa nie jest nawiedzaczem, bo krzyczała na mnie.
Luna, ty coś robiłaś ciekawego tej nocy?
No właśnie, nic się w sumie nie dowiedziałam.
A Rezę, coś ty przynajmniej, to jakieś info, cokolwiek?
<laughs>
Moje info jest takie, byłem u GBN-a, nic nie zrobiłem.
No i git.
Ja pierdzielę, dobra, gadać z wami. To niczego się nie dowiem,
No ja byłam u Eybiego, nic nie zrobiłam, no nie mam informacji testru.
Dobra, to daj się skip jednak, skoro już tak. O, no i pięknie.
No wiem, no ja czekałem, bo chciałem was przepytać.
No niestety.
Taki jesteś.
Dobra, daję ze sobą. Dajemy. Nie, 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 nie. Tak, tak, w sensie da się, oczywiście, że da się przenieść, tak, tak.
Nie, nie zdążyłam użyć! Kurwa!
No i pięknie, impostorzy zgrana paczka, jak widzę.
Dobra, no i ze sobą robimy, nie? Zabieramy chyba. <laughs> Myślę, że tak będzie najlepiej.
A, no to czekaj, to co ci się stało?
Co?
Ale najpierw...
O kurde, Naja.
Aha.
No, to dowiedziałeś się czegoś ciekawego?
I kim jest?
Czekajcie.
No dobra, no dobra. No dobra.
Nie mogę, to dwa pajace. To napiszcie na czacie, a nie, nie może, chyba czat działa, czy nie działa?
Mamy podwójne potwierdzenie teraz.
Musicie jednocześnie powiedzieć.
No, jednocześnie musicie napisać na czacie, jaką mam rolę.
Na czacie napisać?
No.
Dobra.
Czekaj.
Kurczę, ale pech.
Gotowi?
Czekaj, bo piszę.
No ja już mam gotowe.
Nie można pisać. Już?
Masz już?
Gotowi?
No, mam.
3, 4.
3,
No, proszę bardzo.
No to ciekawe, to mamy snitchów.
O nie.
No to... No
Ale jaki prowokator Dediri?
Ktoś jest szalony, ktoś jest szalony.
No nie wiem.
Który z nas jest szalony.
Dediri albo jest zielony,
Ktoś z nas jest szalony.
Albo czerwony.
No Dediri powiedział przed chwilą, że nie wie jaki prowokator.
<laughs>
Diri.
Nie no, zielony.
Jaki prowokator?
No masz po prawej narysowane w każdym razie, ale no.
No mówię, że zielony.
Co to za jeden głos na mnie? Przepraszam bardzo.
Czyli ktoś z nas jest pierdolnięty w takim razie.
Ja powiem tyle, że ktoś u GBN-a, ktoś do GBN-a chciał iść.
Dediri.
Kto?
Oj, nie Dediri. Destru. Kto jest pierdolnięty w takim razie?
Dediri jest pierdolnięty.
O, i klasa.
Jestem pojebany.
Ty głupku.
Dobra, załóżmy, że Dediri jest pierdolnięty.
Dediri jest głuptaskiem.
Faktycznie bym powiedział,
Zgaduję, że wiem, kim jest.
Głuptasek.
że Wiksa chciała GBN chyba do ciebie iść.
No, domyślam się.
O, ale
No w sumie mogę, ale...
Mikulia? Kim jesteś? Czymś ciekawym, coś wiesz?
Nie.
Kuźwa, przestańcie na mnie
Nie.
Przestańcie na Kruszyma głosować, bo on jest niewinny, okej?
głosować!
Kruszym chyba jest niewinny.
Okej.
Ale jeszcze nie zagłosowałam.
Wydaje, Dediri też chyba niewinny, GBN i no ja też teoretycznie, bo byli tymi kapusiami, nic więcej się nie dowiemy.
Że wiem, kim jest.
Tego pytam Mikulię, Mikulia kurde nic nie wie.
Nie.
Nie wiem.
<laughs> No nie wiem.
A Luna, wasza dwójka coś tym razem?
No ja ci mówię, że podejrzewam, że wiem, kim jest
Ja, Destru, ja u ciebie byłem.
Ja jestem chyba głuptaskiem też z Dodiry, tak mi się wydaje.
Okej.
Same głuptasy.
Załóżmy, że ty byłeś u mnie.
Głuptasek.
Luna jeszcze raz, bo ty cicho byłaś?
No mówię, że podejrzewam, że wiem, kim jest Kruszym.
No ja też podejrzewam, że wiem, kim jest Kruszym.
No to git.
O ile nie jestem szalona,
No to ja bym skipnął, skoro mamy tę informację.
Ja bym skipnął Mikulię na upartego.
ale jeśli nie, to wiem.
Ale nie
Ale dajcie skipa, bo
No, no.
skipnąć póki co.
musimy głosy wyrównać, bo impostorzy się śmiesznie
Póki co można skipnąć.
Może w nexcie.
bawią.
Nie wiem, impostorzy nic nie robią.
Dobra, zabieram GBN albo do Destru zabieram. Dobra. Zobaczmy. Oby GBN nie zginął. Proszę, proszę.
Czemu ktoś na mnie krzyczy?
Gdyby nie zginął, byłoby super.
Bo mam SC, czaisz?
Pewnie.
Spokój się.
Dobra.
Ja chciałem tylko powiedzieć, że zostałem uratowany od śmierci tragicznej.
Pięknie.
No to ty nie pomożesz GBN.
O,
Wow.
Kto cię wyleczył?
No, domyślam
Kto jest tym krzykaczem?
Chciałam powiedzieć, że impostorzy nic nie
A, Wiksa.
Wiksa jest krzykaczem.
robią. Nie wiem, co się dzieje.
Wiksa zamiast zabijać, to krzyczy na mnie.
Jak to? Przecież chcieli mnie zabić.
No.
I teraz zagłosuję na ciebie za to, że wszystko mnie oskarżasz.
No nie, no Wiksa to może być jednak ten czerwony prowokator.
No nie.
Szczerze i tak się niczego nie dowiemy przez to,
Tak, może być.
Zielony.
A mi Mikulia troszeczkę śmierdzi z tym mimo
że nie ma killi, ja bym skipnął.
No może tak być, nie wiem.
wszystko, że gra głuptaska.
Mi też, ale ja bym skipnął póki co. Tak naprawdę.
No nie, no.
A ja bym nie skipował.
A ty, Mikulia, jakim rodzajem głuptaska jesteś?
To też chyba wiesz co i jak, nie?
Głuptaskiem bardzo.
No ale <laughs> no to musisz podać mi, w czym jesteś głuptaskiem.
A, ja mniej więcej wiem.
Więc no teoretycznie.
Głuptaskiem lekarzem.
Okej, u kogo był ten głuptasek lekarz?
U ciebie?
A kiedy?
Teraz?
Oj, no ona nie wie.
Nie,
Dobra,
No to nie, to
ona
no w każdym razie
fake news.
chuja wali.
Dobra, idzie ze mną!
to i tak by już nie zmieniło.
Idzie ze mną, Given!
O nie!
O masz!
No, dlatego nie miała jej impostorze.
No nie, nie najpierw chcieli zapierdolić, a teraz mi
Ale fajnie, Given!
<laughs>
śmieszkę jeszcze podłożyli.
Ale super!
No nie!
Ja nie mogę.
Już nie mam prowokacji.
No przynajmniej Wiksa na mnie nie nakrzyczy.
A, ale super!
Już nie mam, tylko dwa miałam.
Chyba dom mi pierdolny.
<laughs> Tak.
No trudno GBN, umieraj.
Given, nawiedzam cię!
Bomba w bojlerze!
Uuu.
Oka animacja.
Buuu.
Może mnie jakiś medyk uratuje.
<laughs>
Nie, chyba to
Chyba nie może od
Nie, to tak nie działa.
To nie działa.
Huntera?
medyk nie może.
Niepowstrzymywalny atak, tylko nie to.
<laughs> Ale super.
Banda.
Ale super, widzowie. <laughs> Udało się.
Ble. Ble, ble, ble.
No i co tam?
Nie, ryzy lekarz.
Dobra, kto gdzie chciał iść?
Medyk.
Ja nie gdzie.
Słuchajcie, widzowie, poczekajcie chwilę, bo muszę...
Dobra, Luna gdzie poszłaś?
Mikrofon od słuchawek mi ten troszkę się poluzował i muszę chwilkę zajrzeć do kompa.
Chciałam iść do Didriego, ale mnie nie wypuściło z domu.
O, to Diego.
A jak Wiksa już nie może krzyczeć, to już zabija,
A, on był szalony.
Dobra,
O.
rozumiem.
dobra.
Już, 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 już.
Dedirik tego.
O.
A nie, czekaj, do Destra ktoś chciał iść.
Nie.
A to dwie, tego, do
Destra?
Ja nigdzie nie mogę już chodzić.
Destra. Teraz.
A jak ktoś chciał do niego iść, w jakim sensie?
Może jestem pierdolnięty? No mam, że ktoś wszedł w trapa. Ale to chyba jestem jebnięta i tak uważam, że to Wiksa jest. Że Wiksa zabija.
Ale jestem zielonym.
No tak, zielony.
Ja się zastanawiam najbardziej właśnie.
Tak. Moja postać lubi tak sobie zesztywnieć na chwilę.
Skąd mam wiedzieć, czy jesteś zielona, czy nie?
Zrobić pił po prostu tak.
Ale nad czym się zastanawiasz?
Stoi w miejscu.
Ja się zastanawiam, bo ja podejrzewam, że ja z Kruszynem jesteśmy
Ciężkie.
Całkowicie bez emocji.
dobrze. Tyle się
Jak,
Ciężko się
zastanawiam.
jeżeli, nie wiem, czy
wylosowało.
Ale na szczęście tylko na chwilę zazwyczaj
ktoś u ciebie był aktualnie, no ale no jeżeli ktoś
Ja zagłosuję tam, gdzie wy.
schodzę.
Zagłosuj na siebie.
A Luna, kim jesteś?
Tak? No dobra.
Tak.
Jestem zielonym.
Znaczy mi się wydaje, że by nie trollowała ten, Wixa.
Bez sensu.
A, okej. Nieważne w takim razie.
A ile neutralek było?
Nieważne co powiem. Mi się wydaje, żeby ona nie
Jest.
Dwa.
trollowała i od początku GBN-a, tylko go po prostu zaciupała, żeby się nie pierdzielić z nim, ale okej.
Aha.
No może tak, też tak myślałem.
Przerąbała sobie.
Może tak być, no.
A nie.
To chyba umieramy.
Albo nie.
Damn.
Ja swoją rundkę wygrałam,
No to cóż.
bo mega dobrze się bawię jako fejkowanie. Ale świeczka się pali ładnie, nie? Możemy się ogrzać. O, jejku, masz pieska, ale super. Chciałabym mieć pieska. Jasne, mam nadzieję, że uda ci się zdążyć.
Co tam, Kruszyn?
Oj, Luna, Luna, Luna. Swojego tego zabiłaś?
No, zdecydowanie. No cóż.
No.
A mogę sam swoją trapkę wejść?
Nie.
Chyba nie.
To chuj.
No cóż.
No cóż, no.
No takie życie, no.
Mogłeś sobie na łeb założyć tą trapkę.
Chciałem.
Proszę, czemu
Byłem tym traperem. To kto chciał do Destra iść, kurde?
Jedyną osobą, której nie...
Ja, jako medyk.
Aha.
Świetnie wam poszło.
Dobra, mam osiągnięcie, mam osiągnięcie.
Jedyna osoba z kapusiów, do
Pierniczę.
<laughs>
których nie chciałem pójść, no nie licząc do Diego, który był szalony i do niego chciałem, czy na pewno nie wychodzi, to właśnie był Naja.
A ja muszę wyjść i wejść jeszcze raz.
No.
Dobra, to zresetujcie.
Dosłownie, a tak to bym wiedział, że wychodzi z domu i bym wiedział, że zabija.
A nie wychodziłem raz.
To obsada śmierci na początku gry.
No to może byłby fart. I no.
Musicie grać tyle, no.
Możliwe.
<laughs>
Nie wiem, zostawiłeś trapkę pod Destrem, zamiast zostawić trapkę pod medykiem. No nieładnie.
Dobra.
Pomyślałem, że właśnie do Destra ktoś będzie
Dobra, lecimy.
Masz tu Luna
chciał Destra
A, jeszcze
zaproszenie.
zabić, wiesz?
Luna, okej.
Tak po prostu myślałem.
No.
Wtedy był szybszy.
No.
No.
A dzisiaj totalnie zamulam, kurwa, tak jakoś nie wiem.
No taki dzień jakiś.
No ja też od 3 dni się źle czuję, więc...
Żartuję.
Mnie powoli kac zaczyna łapać.
Ja jestem, o, namierzaczem.
<laughs>
Kaco o 19, kurwa, dobra impreza
Dobra.
No bo 13 dzisiaj skończyłem.
była.
Dobra, kto będzie prezydentem?
Dobra.
Ważne pytanie.
A, nie wiem.
Dzisiaj Luna.
Dajmy Wixa.
No to...
O, widzę, głosy są podzielone.
Ja daję Mikuli.
Nie mogą zdania dać.
A.
Aha, to
Mikulia była.
Ja już byłam, ja nie muszę już, no.
To już zapomniałem.
Wyrównać trzeba.
Dobra, dam do Luny, bo Luna jeszcze nie była.
Luny nie było właśnie.
Na Luna, Lunie dajcie tak to.
O, no i super.
I tak pewnie nie przeżyję tej nocy.
Oj, tam nie przeżyjesz, Luna, nie denerwuj się.
A, tam gadasz. Nikt do ciebie nie przyjdzie na pewno.
Na pewno nie będzie imprezy u Luny.
Dobra, sprawdźmy, gdzie do Destru chodzi. Swoimi ścieżkami.
Tup, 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 tup.
Tup, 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 tup. Ja też robię tup, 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 tup.
Tup, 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 tup.
Na tym.
Destru, czemu do Diriego byłeś?
O kurde.
Destru, czemu byłeś u mnie?
Co?
Co?
No?
Destru, czemu byłeś u Nai?
A, to jestem szalona, to jestem szalona.
Aha.
Mi pokazuje, że Destru był u Dediriego!
Nie no, Destru był u Nai.
I pokazuje, że u mnie, co się dzieje.
Co jest?
Nie wiem.
Destru
Destru, czemu jesteś w trzech miejscach naraz?
Ja się muszę dwoić i troić, żeby z wami być w stanie grać.
Destru, gdzie ty byłeś?
Powiedz, co masz pod czapką.
Głowa.
Aha.
Destru, powiedz, gdzie byłeś?
Nie, to nie ma tak.
Nie umiesz się bawić, Destru.
Nie ma tak.
Nie no, był u Nai.
Troje, żeby ja tryharduję, no. Trzeba tryhardować.
Destru, gdzie byłeś? Bo ja nie wiem, czy jestem szalona.
No nie no, Destru był u Nai, no i zabił Naję, no. No mówię ci, ty jesteś szalona, a ja jestem prawdziwy.
Ja też jestem szalona.
Namierzacz.
Ej, ja byłem u ciebie, ale okej.
Nie byłeś u mnie, kłamiesz.
To jest najlepszy PM u Eybiego. Wy wszyscy kurwa w trójkę jesteście szaleni.
Nie.
No może taka być możliwość.
Bo bardzo ciekawa sytuacja.
Ja chcę się przekonać o tym. Czy
Tak, ja też.
Przekonamy się. Jeśli rzeczywiście... Czemu nie wyrzucicie Destra?
Ale...
Wow, naprawdę?
No.
Wow, mogę.
Ale się bawić nie umiecie.
Kurde, ale na ostatnią chwilę. Widzowie, na ostatnią sekundę.
Lub, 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 lub. Tup, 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 tup.
Dobra, to jest Destru.
A Luna nigdzie nie chodzi.
No ja nie wychodzę z domu.
Co tu się stało?
Czemu nigdzie nie chodzisz?
Bo nie muszę.
Jestem szalona. Bo pokazuje mi, że Eybi był u Luny, a nie mógł, bo sobie...
A to Destru zabił, bo Eybi mówił, że był...
Tak, to Destru, bo Eybi mówił.
no, Tak, Eybi mówił, że Destra widział.
Destru.
Ale on mówił, że nie widział Nai, ale mnie nie było u Nai.
Dobra,
Dajcie na Destra. Dajcie na Destra. Dajcie na Destra.
A ja bym chciał porozmawiać o życiu.
No nie,
O nie, nie mów, że masz świeczkę.
Nie, nie mam.
Porozmawiałbym z tobą, ale
Był ten czerwony
Nie wiem, wszyscy mnie sprawdzają na samym początku sadek.
zapierdoliłeś.
Essa.
Jakiś podejrzany byłeś.
No byłeś, byłeś.
W pierwszej rundzie już.
Tak Podlasie od razu dewastować, a idź ty, Destru.
Nie, sprawdzę sobie GBN-a for fun, ale jestem szalona na pewno.
O nie!
Niech ktoś ją uleczy!
Kurwa, co tam się dzieje? Czarodziej.
O nie, jak to nie strzelił? A.
To Luna, kim ty jesteś ostatecznie?
No, nie wychodzę z domu. To chyba powinieneś wiedzieć.
No to ja bym cię za to, że nie wychodzisz z domu.
Nie wiem, jestem szalona. Okazało mi się, GBN był u mnie czarodziejem.
No, bo mogę chronić tylko siebie?
A, no to po co ty nam jesteś, jak chronisz tylko siebie?
Aha.
Dlatego zagłosuję na Ereza.
Aha, dla mnie, dlaczego na mnie?
A tego.
Kurwa, ja z tobą nie mogę, kurwa, wychodzić.
Czemu nie możesz?
Bo obserwować rundę może i posłuchać chociaż trochę.
Kurde, no coś tam słuchałam, ale... Trzymam na swoje ślady stópek.
No to jest Ereza.
Tak, to ja jestem, tak.
No Luna claimuje ocalałego. Dediri, ty kim?
No i ja ocalałem, jest stary
A, to wszyscy jesteście.
A, to Dediri jest ocalałem, ale jest obserwatorem.
Obserwator.
Ty już sam nie wiesz, którą rolę claimujesz.
No niestety.
Nie wiem.
Nie wiem.
Szalona, nic nie robię.
Nie mam bladego pojęcia. Teoretycznie żadnemu z was nie ufam.
No ja Lunie ufam trochę, bo tam sklejmowała ocalałego trochę. Chociaż w sumie może być bombardierem i nas wszystkich. Tutaj.
Nie jestem.
A jak nie jesteś, no to co? No to kto myśli, że Luna jest?
No właśnie, nie wiem. Nie mam totalnie pojęcia.
Ja jestem szalona właśnie, GBN był u mnie na przykład dzisiaj, ja nie mógł być <laughs> nie wiem. Więc jakby...
Kruszym był u ciebie, tak ci powiem.
Nie wiem, ja nie widziałam nikogo u siebie w pierwszej rundzie.
Nie, dla mnie śmierdzi Dediri.
Obserwatorem był.
Chyba impostorzy wygrają, nie? Strasznie Sereza. No impostorzy raczej na pewno wygrają, jak nie potrafimy dojść do porozumienia w kwestii tego, kto jest.
No, zobaczymy.
No ładnie, Mikulia.
No tak, normalnie ja.
Skoro Luna jest
Przecież Luna jest no Luna jest dobra.
<laughs> Luna jest ocalałem, Luna jest neutralnym.
No, jest neutralnym.
A ty zgrywasz szaloną.
Tak, to prawda. Od początku. Więc raczej to ta nie?
Od pierwszej rundy już byłaś w 100% pewna, że jesteś szalona.
Tak, bo weszłam do detestru i szedł w trzy różne kierunki. Wiksa była szalona, ja byłam szalona, a Eybi mówi dobrze.
To jest jakiś alibi.
No nie wiem, Luna, zdecyduj. Nie wiem, czy w ogóle jak ona teraz zagłosuje na kogoś, to w ogóle wyrzuci, czy ty wygrasz już? Nie wiem.
W sensie Luna wygra z jedną ze stron.
A, no w sumie to też rada. Głosuj Luna na głosem serca.
Kartkę sobie po mnie i myślisz, że jesteś fajna.
No, jestem fajna, jestem fajna.
No i dziękuję, Luna, wygraliśmy.
Czemu Luna nie strzeliłaś?
Co? Luna nie jest ocalałym? Jak to Luna nie jesteś ocalałym? Czemu
No nie jestem.
Czemu Luna we mnie nie strzeliła?
Szukałaś?
Co się dzieje?
Musiałam.
Co się dzieje?
No ładnie. Dostałem piorunem.
Zadziałało?
Poskładałeś się.
Zadziałało, tak.
Ty go trafiłeś?
Tak, trafiłam.
Jak ja próbowałem strzelić na przykład w Wixę, to mi pokazywało czerwony bucket i tylko to mogłem wybrać i się zabiłem sam.
Co?
No ja to samo miałem na początku, że nie mogłem nikogo
Jak to czerwony bucket?
W sensie klika, no
strzelić.